Przed kilkoma miesiącami niezwykle głośno zrobiło się o teleturnieju jeden z dziesięciu. Wszystko za sprawą Artura Baranowskiego i jego niesamowitej wiedzy, dzięki której zdobył komplet punktów. Mężczyzna na pewien czas zniknął z mediów, jednak pojawiły się pogłoski, że już niebawem pojawi się w kolejnym programie. Jeden z dziesięciu na ekranach zadebiutował trzydzieści lat temu i od tamtej pory cieszy się dużym zainteresowaniem widzów. Teleturniej ten prowadzony jest nieustannie przez Tadeusza Sznuka. Jest świetną okazją do wykazania się ogromną wiedzą na wszelakie tematy. Artur Baranowski, dwudziestoosiemoletni ekonomista, wziął udział w jednym z dziesięciu i szybko okazało się, że niemal nie ma sobie równych. Błyskawicznie i co najważniejsze, prawidłowo, odpowiadał na pytania zadawane przez prowadzącego, dzięki czemu zdobył spektakularną ilość punktów wynoszącą aż osiemset trzy. Mężczyzna odpowiedział poprawnie na czterdzieści finałowych zagadnień. Artur Baranowski wziął udział w teleturnieju jeden z dziesięciu i szybko zdeklasował konkurencję. Oszołomieni jego wiedzą widzowie z niecierpliwością wyczekiwali, aż mężczyzna pojawi się w wielkim finale. Niestety musiał odbyć się bez niego. Dlaczego? Otóż zdobywca rekordowego wyniku niemal w ostatniej chwili zadzwonił do osób z produkcji, informując ich, że znajduje się dwieście kilometrów od studia i czeka na pomoc drogową, bowiem jego samochód uległ awarii. Widzowie nie ukrywali swojego rozczarowania z powodu absencji uczestnika w wielkim finale, nie ukrywając jednocześnie ogromnej wiary, że będą mieli okazję jeszcze kiedyś zobaczyć Artura Baranowskiego w teleturnieju, gdzie po raz kolejny mógłby zachwycić ich swoją ogromną wiedzą. Czyżby ich marzenie niebawem miało się spełnić? Widzowie, którzy mieli okazję zobaczyć Artura Baranowskiego w jednym z dziesięciu i przekonali się o jego niebywałej wiedzy, wróżyli mu niesamowitą karierę medialną. Wierzyli, że jeszcze nieraz będą mieli okazję zobaczyć go w kultowych teleturniejach. Początkowo jednak nic tego nie zapowiadało, a mężczyzna usunął się w cień. Jego ojciec podczas rozmowy z Faktem wyjawił, że cała ich rodzina spotkała się z ogromnym zainteresowaniem, przez co targają nimi silne emocje. Czyżby Artur Baranowski zdecydował się na kolejny udział w teleturnieju? Fani jego wiedzy przewidywali, że zdobędzie on główną wygraną w Milionerach, lecz wygląda na to, że mężczyzna po raz kolejny zdecydował się, że stanie przed kamerami w telewizji polskiej. Tajemnicę tę zdradził Radosław Kotarski, który w Vabanque zajął miejsce Przemysława Babiarza. To właśnie w tym programie pojawi się chlubny uczestnik jednego z dziesięciu. Uczestnikiem drugiego odcinka, który będzie przeze mnie prowadzony, będzie pan Artur, legenda jednego z dziesięciu. Zobaczymy, czy będzie faktycznie. Jeśli będzie, to super. Nie mogę się doczekać, kiedy poznam pana Artura, zdradził nowy gospodarz Vabanque w podcaście Podsiadło Kotarski.